Pięć powodów, dlaczego warto zaufać fototerapii, czyli masce LEDowej. Ja tą maskę stosuję dlatego, żeby wyciszyć mój trądzik i możecie sobie porównać. Tak się prezentowała moja cera dzień przed używaniem maski. Moja cera wygląda po trzech tygodniach. Maska działa przeciwstarzeniowo, przeciwtrądzikowo, przeciwzapalnie, poprawia koloryt skóry i redukuje blizny. Ja już zdążyłam usłyszeć, że to jest bójda na resorach i to nie działa, ale to działa i udowodniło to NASA. Szukali oni sposobu, jak pomóc swoim kosmonautom w procesowi gojeniu ran. Jak wiecie, na statku kosmicznym nie ma grawitacji, a to troszeczkę komplikuje całą sprawę. No i otóż to znaleźli sposób fototerapia, czyli światło LEDowe. To jest jeden z moich argumentów, a mam ich o wiele więcej. Czy to boli? W ogóle. Różne długości fal świetlnych są absorbowane przez komórki skóry, co aktywuje procesy biologiczne, takie jak produkcja kolagenu, regeneracja komórek czy zmniejszenie stanów zapalnych. Każdy kolor w tej masce odpowiada za coś innego. Czerwony działa przeciwstarzeniowo, macie jeszcze fioletowy i niebieski. Pomagają zredukować trądzik, stany zapalne, poprawiają kolor skóry i przede wszystkim jej kondycję. Maska powinna mieć certyfikaty, prowadzone badania dermatologiczne, a diody powinny mieć specjalną moc i parametry, także nie wybierajcie tych tanich. Tutaj cena równa się jakość.